Dobry wieczór Państwu. Na wstępie chciałem podziękować osobom, które pojawiły się na dzisiejszym spotkaniu. Przypominam, było to spotkanie w związku z naszym sprzeciwem, że granica polsko-niemiecka jest de facto zamknięta, tak? No bo restrykcje są takie, że mało kto może jechać, a jak wiemy i tak ci, co mogą jechać, mają duże problemy. Powiem w dużym skrócie, co ustaliliśmy. Nie będziemy rezygnować z negocjacji dyplomatycznych, które od kilku tygodni nie, przy, nie przynoszą żadnego skutku, ale wystąpimy z apelem do pani minister prezydent Meklemburgii, aby podjęła z nami publicznie negocjacje przed kamerami, aby stawiła nam czoła i podjęła wyzwanie. Ale przede wszystkim, co ustaliliśmy, to będziemy protestować. Będziemy protestować, ponieważ nie zgadzamy się na, na to, aby władze Meklemburgii czy jakiekolwiek inne władze łamały nasze podstawowe prawa. A protest przeprowadzimy w ten sposób, że przy zachowaniu wszelkich norm reżimu sanitarnego władza nie będzie mogła przyczepić się do nas, że jest to nielegalne zgromadzenie. Niedługo podam, podam konkretnie, gdzie i kiedy odbędzie się protest, ale chciałbym już teraz poprosić stronę polską, przede wszystkim mieszkańców przy, przygranicza, a przede wszystkim pracowników rynków przygranicznych, którzy wiem, że teraz najbardziej ucierpie-, ucierpieli, aby przyłączyli się do nas. Pamiętajcie, że każda podróż zaczyna się od pierwszego kroku, a ta podróż jest podróżą ku naszej wolności. Więc jak powiedział kiedyś ktoś mądry, jedynym warunkiem dla triumfu zła jest bezczynność ludzi dobrych. Dlatego jeżeli uważacie, że to nie ma sensu, że to nic nie da, to uwierzcie mi, nie mamy innego wyjścia. Musimy postawić opór władzy, bo to nie skończy się za tydzień, za miesiąc, za dwa miesiące. Ja już dzisiaj dowiedziałem się, że oni mają plan, żeby w Niemczech szczepienia trwały trzy i pół roku. Że granica prawdopodobnie do maja będzie zamknięta. A za kilka lat już nie będziemy pamiętali, co to jest wolność. Dlatego musimy zacząć działać. Powiem wam, jak będzie wyglądał ten protest. Zakuci w kajdany, w białych szatach, jako symbol, że zrobili z nas niewolników. Będziemy stali w odstępach kilkumetrowych, trzymając w rękach znicze, które symbol, będą symbolem tego, że zniszczono nasze życie, że pogrzebano nasze życie.
I taki sznur ludzi chciałbym niedługo zobaczyć, zarówno po polskiej stronie granicy, jak i po niemieckiej. A teraz pozdrawiam Was i życzę miłego wieczoru. Do widzenia.